Sam się muszę zdyscyplinować. Proszę Państwa, zasada pomocniczości to jest jedna z kluczowych zasad, która pozwala na zorganizowanie się społeczeństw wokół wspólnot. Będę chciał się i określenia relacji między tymi ważnymi wspólnotami politycznymi, czy naturalnymi wspólnotami i wspólnotami politycznymi wobec obywatela. Będę chciał skoncentrować się na dwóch obszarach, mianowicie wspólnotach rozumianych, czy o tej najniższej, którą jest rodzina, poprzez wspólnotę gminną w dużych miastach osiedlową, wspólnotę państwową i wreszcie wspólnotę organizacji międzynarodowych. Drugą niejako równoległą ścieżką do refleksji nad zasadą pomocniczości w ujęciu ojców Kościoła będzie relacja między państwem a obywatelem w takich obszarach, które, jak sądzę, są dla nas wszystkich ważne i ciekawe, mianowicie pojęcie sprawiedliwej pracy, o czym i płacy za tą pracę, o czym już wspomniał Henryk, mówiąc o opodatkowaniu pracy, o systemie emerytalnym, o systemie pomocy społecznej, o systemie edukacyjnym, bardzo na czasie, i wreszcie o prawie do zrzeszania. Ale zanim przejdę do oceny tego, jak jest, a jak moim zdaniem w świetle nauki powinno być, króciutko nawiążę do rysu historycznego. Otóż wszystko, jak wiemy, zaczyna się w naszym ładzie społecznym czy filozoficznym w antyku, a przede wszystkim u Arystotelesa, który w jednym ze swoich kluczowych dzieł w polityce pisał czy opisał zasadę pomocniczości w ten sposób, że dla, mm, dlatego społeczeństwo składa się z szeregu naturalnych wspólnot, począwszy od rodziny, poprzez gminę wiejską, aż po państwo. Każda z mniejszych społeczności powinna zaspokajać potrzeby wewnętrzne jej członków. Dopiero jednak państwo stanowi wspólnotę samowystarczalną, umożliwiającą moralne życie. To moralne życie jest kluczowe dla całej filozofii arystotelesowskiej. I przełożenie tej filozofii na, na warunki cywilizacji chrześcijańskiej, jak wiemy, dokonał najwybitniejszy myśliciel średniowiecza, święty Tomasz z Akwinu, który w tej sprawie pisał w jednym ze swoich dzieł między innymi. I w ten sposób człowiek potrzebuje społeczności państwowej, której jest częścią, nie tylko w odniesieniu do rzeczy cielesnych, lecz także ze względu na to, że w państwie są liczne sztuki, których uprawiać nie może pojedynczy dom, także w odniesieniu do moralności. Ale jednocześnie w dalszym fragmencie tego dzieła pisał, że wynika z tego to, że mniejsza wspólnota może podejmować działania, które nie są działalnościami, działaniami całości. Zresztą pięknie określił, że całość składa się z dobrze dobranych i dobrze ułożonych mniejszych części.
Zasada pomocniczości od średniowiecza, od świętego Tomasza niestety ewoluowała przez wieki w kierunku jej całkowitego zatracenia w sensie myśli i upadku w dobie oświecenia. Wtedy wiele wartości Starego Świata upadło, a konsekwencje tego mamy do dzisiaj. Takim ojcem wprowadzającym doktrynę polityczną i organizację społeczeństwa w kontrapunkcie, byśmy powiedzieli, do zasady pomocniczości, określając to zasadą suwerenności, czyli dyktatury większości de facto, był Jan Jakub Rousseau, który postulował nowy ład społeczny i polityczny oparty na woli powszechnej. Jaka karykatura z tej woli powszechnej wyszła, ci, którzy znają historię, wiemy. Niemniej w wieku dziewiętnastym następuje renesans myśli opisującej zasadę pomyślności jako jedną z podstawowych zasad organizacji społeczeństwa. Mają w tym udział zarówno świeccy myśliciele, jak i duchowni. Warto jest tu przypomnieć i odwołać się do świetnego dzieła arystokraty francuskiego, konserwatywnym czy konserwatysty francuskiego, jednocześnie arystokraty, myślę to o Aleksysie Tocqueville'u, który po wizycie w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej, która miała miejsce mniej więcej w połowie dziewiętnastego wieku, napisał swoje wiekopomne dzieło o demokracji w Ameryce, gdzie między innymi wskazywał na sensowność budowy państwa federalnego i przenoszeniu zasady pomocniczości od rodziny poprzez gminę, stan aż do rządu federalnego. Wydaje się, że twórcą współczesnego pojęcia zasady pomocniczości jest żyjący czy w tym samym okresie Wilhelm von Ketteler, biskup Moguncji, który wychodząc z krytyki państwa pruskiego jednocześnie zauważał ryzyka związane z tak rozumianą, rodzącą się wtedy demokracją liberalną. Pisał między innymi, wybory według nie, czy charakterystyka tych poglądów zawiera się między innymi w takim zdaniu, wybory według niego, czyli biskupa Kettlera, nie, wybory według biskupa Kettlera stanowiły podstęp, dzięki któremu władza mogła niepostrzeżenie narzucić swoją dominację oraz ucisk ludowi, W przekonaniu, w przekonaniu, że wszystko dzieje się zgodnie z jego wolą. Czyli to, co niestety po części doświadczamy również dzisiaj, czyli dyktatura demokratyczna. Oczywiście, tak jak już tu wielokrotnie wspomnieliśmy, encykliką konstytuującą naukę społeczną Kościoła, do której w zasadzie odnoszą się wszystkie kolejne w mniejszym lub większym stopniu, jest Rerum Novarum Leona trzynastego. Ja gorąco polecam przeczytanie albo odświeżenie sobie tych zapisów, bo na przykłady na potrzeby dzisiejszej konferencji ja sobie po raz kolejny ją przy, przypomniałem. Ona ma w mojej ocenie szereg zapisów wręcz profetycznych. No, jest materialnym dowodem, że Duch Święty na pewno wspierał Leona trzynastego, ponieważ większość zapisów tej encykliki, większość myśli jest wciąż aktualna. Jeżeli zastąpimy pojęcie robotnika pojęciem pracownika, a kapitał wytwórczy kapitałem spekulacyjnym, to wszystkie te ryzyka, które tam zostały opisane i wszystkie cnoty, które powinny porządkować relacje społeczne, w tym gospodarcze, są jak najbardziej aktualne. Ale poza relacją między kapitałem a pracą Leon trzynasty pisał również o kilku innych zasadach, na przykład o tym, żeby nie upaństwawiać dobroczynności. W jednym z fragmentów swojego dzieła pisze: zapewne nikt nie jest obowiązany pomagać drugiemu z tego, co mu jest konieczne do utrzymywania własnego i najbliższych, ani też pozbawiać się na rzecz innych tego, czego wymaga utrzymanie się na poziomie godności i stosowności. Nikt bowiem nie jest obowiązany żyć niestosownie. To akurat cytuję świętego Tomasza. I dalej, nie są to z wyjątkiem wypadku ostatecznej potrzeby obowiązki sprawiedliwości, ale miłości chrześcijańskiej. Obowiązki zatem, których spełnienia się można, których spełnienia nie można dochodzić na drodze prawnej. Zatem proszę zwrócić uwagę, że upaństwowienie miłosierdzia jest jednym z największych błędów dzisiejszej organizacji społeczeństwa. Pisze dalej o samym państwie i nie ma podstaw do wysuwania opatrzności państwowej na usprawiedliwienie własności wspólnej. Człowiek bowiem starszy jest niźli, niźli państwo. Ważnym elementem tej encykliki jest również zwrócenie uwagi, że wspólnotą pierwotną, wspólnotą podstawową, na której budowane są wszystkie inne wspólnoty, to jest wprost odwołanie również do Arystotelesa przez opisanego czy przeniesionego przez Akwinatę, jest rola i miejsce rodziny. Leon trzynasty pisze tak. Władza ojcowska jest tego rodzaju, iż ani zniknąć nie może, ani być pochłonięta przez państwo. To samo i wspólne z życiem ludzkim ma źródło. Dzieci są cząstką ojca i jakby rozszerzeniem osoby ojcowskiej. A prawdę mówiąc, to nie same o własnej mocy, ale przez społeczność rodzinną, w której się urodziły, wchodzą do społeczności państwowej i w niej biorą udział. Zatem pochwała dzisiaj byśmy powiedzieli władzy rodzicielskiej i roli rodziny w wychowaniu i wprowadzeniu dzieci do dorosłego życia, takim, które nie powinno być zastępowane przez państwo. I wreszcie naj, chyba pełni oddające treść w nauce społecznej Kościoła zasada pomyślności została opisana przez Piusa jedenastego w encyklice Quadragesimo Anno, czyli napisanej w czterdziestolecie encykliki Leona trzynastego i w niej możemy przeczytać tak istotny i do dzisiaj aktualny pasus. Jak jednostkom ludzkim nie wolno odejmować i przekazywać społeczności tego, co jednostki te z własnej inicjatywy i własną mogą wytworzyć pracą, tak samo jest nienaruszeniem, tak samo jest naruszeniem sprawiedliwości, gdy się to, co mniejsze i niższe społeczności wykonać i dokonać mogą, przydzielić większym i wyższym władzom społecznym. Poza tym wyrządza to szkodę wielką i podrywa porządek społeczny. Wszelka czynność społeczna bowiem powinna w pojęciu i istocie swojej wspomagać członki ciała społecznego, nigdy zaś ich nie rozbijać ani nie wchłaniać. No i dalej pisze o y, tym, że państwo powinno zostawić społecznościom niższego rzędu, czyli gminom i rodzinom, to, co jest właściwe dla nich, między innymi po to, to jest też takie pragmatyczne przesłanie, żeby koncentrować się na rzeczach ważnych i wspólnych, a nie rozpraszać na te, które nie powinny być w domenie państwa. I kończąc ten ekspresowy przegląd myśli zapisanej w encyklikach, na koniec cytat z naszego świętego Jana Pawła drugiego z encykliki napisanej w stulecie Rerum Novarum, czyli w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, w encyklice Centesimus Annus Ojciec Święty pisze. Z chrześcijańskiej koncepcji osoby wypływa natomiast w sposób konieczny właściwa wizja społeczeństwa. Według Rerum Novarum i całej nauki społecznej Kościoła wyrazem społecznej natury człowieka nie jest jedynie państwo, ale także różne grupy pośrednie, poczynając od rodziny, a kończąc na wspólnotach gospodarczych, społecznych, politycznych i kulturalnych, które jako przejaw tejże ludzkiej natury posiadają, zawsze w ramach dobra wspólnego, swą własną autonomię. To właśnie nazywam podmiotowością społeczeństwa, która wraz z podmiotowością jednostki została unicestwiona przez socjalizm realny. Przypomnijmy, że Jan Paweł drugi pisał swoją encyklikę w okresie wyzwalania się również Polski z jarzma ustroju totalitarnego. Był tym bez wątpienia i poruszony, i inspirowany. Zatem, co tak naprawdę powinno być przy... O, przepraszam. Co tak naprawdę powinniśmy wynieść z tych nauk? Otóż jesteśmy dzisiaj w takim fałszywym paradygmacie dobroczynności i koncentrowaniu się na pomocniczości, koncentrowaniu się na rzeczywistej, urodzonej i urojonej biedzie i wsparciu w narracji i ramach narzuconych nam przez socjalizm. A przecież Pius jedenasty w tej samej encyklice w czterdziestolecie pierwszej wyraźnie pisał, że socjalizm zarówno co do teorii, praktyki, jak i form działania jest nie do pogodzenia z nauką Kościoła. To jest jednoznacznie, jednoznacznie wybrzmiewa. Dlatego socjalizowanie, nawet jeżeli jest wynikiem miłosierdzia tak rozumianego albo chęci dopomożenia jest fałszywą drogą, fałszywą doktryną. Popatrzmy na przykładzie praktycznym. Otóż mamy rodzinę. Dzisiaj szczęśliwie rodzina jest formalnie chroniona w Konstytucji, skądinąd uchwalonej przez środowiska liberalne. Proszę zwrócić uwagę, w dziewięćdziesiątym siódmym roku władzę sprawowała partia postkomunistyczna wspierana siłami liberalnymi, ale udało się zapisać i w preambule odwołanie do treści chrześcijańskich i zdefiniować rodzinę i, ro-, i władzę rodzicielską w sposób właściwy. Dlaczego? Bo wtedy jeszcze obowiązywał dobry obyczaj w tej obszarze. Jeszcze nikomu do głowy nie przyszło nazywanie dwóch wesołków rodziną, prawda? A minęło kilkanaście lat i tak jest. Zatem to rodzina jako podstawowa jednostka powinna mieć wszystkie te kompetencje, a przede wszystkim władzę rodzicielską, która jest z natury rzeczy nadana i zapisane to jest i w Ewangelii, i w tych encyklikach. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że większa część praktyki stosowania prawa rodzinnego i ingerencja urzędów w władzę rodzicielską de facto burzy tą sytuację. Już nie tylko czyny przestępcze nieodpowiedzialnego rodzica, ale również otyłość dzieci, prawda, albo niewłaściwy skład kanapki może być powodem ingerowania w sposób wychowania. To nie jest dzieło przypadku, że ta podstawowa komórka jest dzisiaj tak poniewierana. Rodziny, czyli rody według Arystotelesa, stanowią gminę, czyli najmniejszą wspólnotę polityczną, byśmy powiedzieli, która powołana jest do organizacji życia między sąsiedztwami, między rodami. My w naszym ustroju mamy gminę jako samorząd terytorialny najlepiej skonstruowaną, aczkolwiek ze względu na relacje z państwem, czyli rządem centralnym, w istotny sposób ograniczaną. Gmina nie tylko ma narzucone kompetencje, które państwo zapisuje, czyli rząd w swoich ustawach, ale również ma tak zwane kwadratowe złotówki. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że małe gminy wiejskie dwie trzecie pieniędzy mogą wydać tylko tak, jak jest zadekretowane w ustawach rządowych, a duże, takie jak miasto Łódź, ponad jedna trzecia to są, czy nawet czterdzieści procent, to są kwadratowe złotówki. Można wydać tylko na to, na co z rządu centralnego dotarły, bez możliwości decydowania, co jest pilniejszą potrzebą. Mamy państwo, które powinno być związkiem gmin. A proszę zwrócić uwagę, że w państwie mamy, które powinno zastosować zasadę pomocniczości w ten sposób, żeby organizować i rozwiązywać te problemy, z którymi gminy przerastają, którymi gmina sobie nie radzi. Na przykład infrastruktura, obronność i, temu podobne rzeczy. Natomiast ingerencja państwa, o czym będę mówił za chwilę, zarówno sposób niesienia pomocy społecznej, czyli miłosierdzia, jak i organizację edukacji, czy organizację życia kulturalnego jest więcej niż daleko idąca. Dlaczego tak się dzieje, czy dlaczego to ma miejsce? Dlatego, że zgodnie z tą dyktaturą demokracji to minister i wspierająca go nieduża oligarchia partyjna wie lepiej, jak ma wyglądać nasze życie międzysąsiedzkie czy rodzinne na tym najmniejszym poziomie. I wreszcie organizacje międzynarodowe. No, powstawały dla różnych celów, głównie ochronnych, prawda? Mamy tutaj, możemy wymienić Unię Europejską czy NATO. NATO ma bronić członków przed agresorami z zewnątrz. Unia Europejska zgodnie z myślą, wtedy kiedy jeszcze była wspólnotą europejską, zgodnie z myślą ojców założycieli, którzy wszyscy byli chrześcijańskimi demokratami. Jeden z nich nawet jest w procesie beatyfikacyjnym obecnie. Wszyscy wyrośli z nurtu chrześcijańskiego, nomen omen z kultury niemieckiej, jakbyśmy popatrzyli, gdzie się kształcili i gdzie zdobywali swoje pierwsze doświadczenia. Zakładali, że będzie to wspólnota, czyli równych państw, równych praw, otwierająca możliwości współpracy głównie w sferze gospodarczej i organizująca mechanizm, tworząca mechanizm rozstrzygania sporów. Taką rolę przypisano Komisji Europejskiej. Rozstrzygania sporów politycznych i innych między państwami. Co dzisiaj mamy z tej zasady? Samozwańczy Trybunał narzuca nam nie tylko już to, jak mamy zorganizować sobie rządy, sądy, jak mamy organizować edukację, kogo i kiedy możemy wysłać na emeryturę, ale również narzuca nam sprzeczną z naszą tradycją i sprzeczną z naszą wolą ideologię, która de facto jest ideologią samobójczą dla naszego kręgu cywilizacyjnego. Proszę zwrócić uwagę, jak od elementu zasady pomocniczości w tym obszarze, o którym mówiłem, ufundowanego przez ojców założycieli, organizacja ta ewaluowała do organizacji opresyjnej, działającej na szkodę cywilizacji, która, której jesteśmy częścią. I wreszcie te pięć elementów, które tutaj może skrócę do trzech, ze względu na czas, które określają relacje między obywatelem a, a państwem. Jednym z elementów kluczowych encykliki Rerum Novarum jest wielokrotne potwierdzenie, że własność prywatna jest prawem naturalnym, pochodzi od Boga, jest od zawsze.
Wtedy rozumiano to jako własność ziemi w, przede wszystkim, ale również w, w drugim rzędzie jako własność środków produkcji. Dzisiaj byśmy musieli i powinniśmy przenieść tą generalną zasadę na własność, jaką jest pensja. W tamtym czasie, czyli płaca za pracę. Uczciwa praca, uczci-, za uczciwą pracę godziwa płaca. W tamtym czasie, pisał o tym Leon trzynasty, nie ma prawa przedsiębiorca jest niegodziwym ograniczać albo nie wypłacać płacy pracownikowi, czy zmniejszać jednostronnie wysokość tej płacy. Co innego, jeżeli jest obopólna zgoda. Co dzisiaj mamy? Dzisiaj, tak jak mówił Henryk o tym, nasze dobro opresyjne państwo, czyli de facto rząd, zabiera nam czterdzieści procent albo opodatkowuje pracę, płacę netto ponad sześćdziesięcioprocentowym podatkiem. Płaca jest godziwym wynagrodzeniem za uczciwą pracę. Zwróćmy uwagę, że z każdych, tak jak mówiliśmy tutaj, dwóch i pół tysiąca kosztu pracy pracodawcy, tysiąc złotych jest pobierane przez państwo. I czy to ma uzasadnienie? Czy jeżeli taki proceder był prowadził nieuczciwy przedsiębiorca, to byłby potępiony. A jeżeli prowadzi nieuczciwy rząd, to system emerytalny. System emerytalny dzisiejszy, to poza tym, że jest bankrutem, prawda, i żyje na kredyt naszych wnuków już nawet, nie tylko dzieci, to został ufundowany w dziewiętnastym wieku przez kanclerza Bismarcka i był adresowany do wąskiej grupy, do urzędników państwowych, a później przeniesiony na robotników, prawda, po to, żeby ich chronić przed brakiem środków do życia. Niemniej wprowadzenie przymusowego systemu tak skonstruowanego, w którym przejada się przyszłe dochody naszych dzieci i wnuków, jest oczywiście i niegodziwe, i niesprawiedliwe. Tak jak cytowałem za Leonem trzynastym, nie można prawem przymuszać do tego, co jest elementem miłosierdzia, albo zastępować wymuszonym prawem roztropności. Płaca powinna, godziwa płaca powinna mieć taki wymiar, aby starczyło nie tylko na pokrycie bieżących potrzeb, oczywiście wolnych od hedonizmu, ale również, co też w kilku miejscach jest pisane, pozwoliło na wygenerowanie oszczędności, za które pracobiorca, wtedy nazywany robotnikiem, mógłby poprzez roztropność oszczędzania stać się właścicielem jakichś składowych majątku, bo własność jest prawem naturalnym. Natomiast opodatkowanie pracy i którego istotnym elementem jest tak zwana składka zusowska i upaństwowienie emerytury nie tylko rujnuje aktywność gospodar-, owoce aktywności gospodarczej człowieka, ale również porwało więzi społeczne. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj przyszłości nie wiąże się z licznym i dobrze wychowanym potomstwem, tylko z awanturą pod Ministerstwem, pod Ministerstwem Finansów, bo jak odpowiednio dużą tą awanturę się zrobi, to strachliwy i nieodpowiedzialny rząd dołoży nominalnie, oczywiście kosztem wartości tego pieniądza, czy zadłużając nas na przyszłość.
Pomoc społeczna to może jest najlepszy przykład i dlatego dobrałem ten cytat z Leona trzynastego, bo to dzisiaj mamy karykaturę tego, co jest ewangeliczne, co jest obowiązkiem łożenia czy świadczenia jałmużny z tego, co zostaje, prawda, z tego, co zostaje. A dzisiejszy system społeczny, który zwróćmy pomocy społecznej, który ma trzy szczeble administracji, od ministerstwa przez województwo do gminy, który pochłania trzydzieści sześć procent na utrzymanie tej administracji kwot dedykowanych temu, w dodatku nie likwiduje, a utrwala obszary biedy i patologii, co możemy się przekonać, wybierając się na spacer kilkaset miejsc, metrów od tego miejsca. Przecież mamy w centrum Łodzi kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy w trzecim pokoleniu nie mogą wyjść z tego zaklętego koła i biedy, i degradacji społecznej. Właśnie dlatego, że są odbiorcami państwowego systemu pomocy społecznej. Takie są konsekwencje upaństwowienia miłosierdzia. miłosierdzia. Nie tylko nieefektywność ekonomiczna, ale utrwalenie degradacji społecznej. W Łodzi działają podległe miastu trzy instytucje zajmujące się pomocą społeczną. Trzy różne instytucje, plus kilka pośrednich, prawda? To pokazuje, jakie są konsekwencje, powtórzę po raz kolejny, upaństwowienia tego, co zgodnie z, z, zgodnie z myślą Leona trzynastego powinno być darem serca, powinno być darem miłości. I wreszcie ostatni element, na który chcę zwrócić uwagę, bardzo aktualny, czyli, czyli edukacja, prawda? Edukacja upaństwowiona to jest i koedukacyjna, to jest postulat masonerii z początku lat dwudziestych. Wtedy wydawało się to jakaś fantasmagoria, żeby wprowadzić i szkołę państwową i w tej skali oczywiście, jaka jest dzisiaj, i kształcenie koedukacyjne, a proszę, stało się. Konsekwencją tego jest to, że w zależności od tego, kto sprawuje rząd, albo wykłada się marksizm-leninizm, prawda, albo czasami naukę społeczną Kościoła, która dzisiaj poprzez próbę redukcji lekcji katechezy jest ograniczona. Tylko w szkole państwowej jest możliwe narzucenie wykładu z genderu lub innych dewiacji, bo nawet najbardziej postępowi rodzice w odniesieniu do swoich dzieci oczywiście takich eksperymentów nie chcą. Czyli proszę zwrócić uwagę, że to, co powinno być elementem organizacji społeczności, albo w gminie, albo w stowarzyszeniu, albo w, w, w związku wyznaniowym, <clears throat> stało się twardą rzeczywistością państwową, twardą organizacją państwową, generuje te ryzyka, które wcześniej nie były znane. Oczywiście alternatywą nie jest zlikwidowanie szkolnictwa powszechnego, bo to nie ten poziom cywilizacyjny, tylko jest wprowadzenie bonu oświatowego po to, żeby rodzice mogli opłacać taką szkołę, do której chcą posyłać dzieci. I wtedy dyskusja na temat katechezy, genderu i innych dziwactw by ustały, bo rodzice by decydowali, w jakiej szkole jaki wykład ma być prowadzony. Przy pewnym Minimum podstawy programowej po to, żeby wszyscy zdając egzamin państwowy mieli równe szanse. Tak, odpowiedzią na ten upaństwowiony system pomocy społecznej, zgodnie z duchem encyklik, jest nie likwidacja pomocy, pomocy tym, którzy jej potrzebują, a tak na marginesie to pomocy zgodnie z statystykami potrzebuje dziewięć do jedenastu procent tych, którzy są klientami instytucji pomocy społecznej. Dla reszty to jest po prostu pomysł na życie. Są wolnymi ludźmi, bo nie ponoszą obowiązku wstawania codziennie, udania się do pracy, którą, jak tutaj mówili moi przedmówcy, ma charakter nie tylko ekonomiczny, ale wręcz uczłowiecza człowieka, prawda? O czym pisał w całej, całej temu fenomenowi poświęcił całą encyklikę Jan Paweł drugi w osiemdziesiątym pierwszym roku. Zatem zastąpienie tego, co dzisiaj jest instytucjonalną pomocą, poprzez bony, którymi byłyby finansowane usługi opiekuńcze, zarówno w przedszkolu, żłobku, opiekuńcze w stosunku do osób starszych, czy wreszcie również opiekuńcze sensu stricte, które realizuje dzisiaj we własnym zakresie i Caritas, i P C K. Byłoby nie tylko to tańsze, ale również odwoływałoby się i dałoby szansę aktywności tym członkom społeczności lokalnej, którzy mają taką potrzebę. Pokazywałoby, o czym też mówił już Henryk, przykład, byłoby świadectwem praktycznego, praktycznej realizacji wyzwań i zaleceń ewangelicznych, ale również wspieranych tą częścią wspólnego dobra, która jest koncentrowana w budżecie państwa. Także zwróćcie Państwo uwagę, że idee, które stosujemy w organizacji życia społecznego, mają daleko idące konsekwencje. Tutaj w tych encyklikach, o których mówiliśmy, przewidziano i Leon trzynasty i Pius jedenasty przewidział wszystkie negatywne skutki upaństwowienia tych akty-, aktywności i tych relacji, które były zawsze naturalne i takimi powinny pozostać. Ludzie powinni mieć prawo do stowarzyszania się i w ramach tego stowarzyszania realizować cele wspólne od zainteresowań po cele pomocowe. Upaństwowienie i pozorne zdjęcie tego, tej aktywności i uwolnienie obywateli od świadczenia na rzecz swojej rodziny, a później również sąsiedztwa i szerzej społeczeństwa, musi prowadzić do degradacji tego społeczeństwa. To jest koniec tej drogi, to jest rozpad wspólnot, które dzisiaj obserwujemy w co bardziej zdegradowanych moralnie i etycznie krajach bogatego Zachodu. I niech to będzie przesłanie dla nas. Nie musimy postępować tą samą samobójczą ścieżką, bo możemy odczytać przesłanie zapisane przez ojców Kościoła i kolejnych papieży w tym, co nazywamy społeczną nauką Kościoła. Bardzo dziękuję.